Ilu kapłanów odprawia mszę świętą, bo trudno się wycofać, z czegoś trzeba żyć. No jakoś trzeba sobie życie ułożyć, no przyjęło się święcenia, trzeba już siedzieć w tym kościele, mszę się odprawi, swoje życie mieć. Takie są też, nie mówię wszyscy, ale są takie realia. A tam, gdzie jest niczyja ziemia, tam, gdzie jest ten grunt niczyi, tam, gdzie się daje diabłu miejsce, on tam wchodzi. I nie ma człowieka, czy to będziesz babcia spod lasu, czy to będzie kardynał w piusce czerwonej, nie ma człowieka, który zaczyna dawać swoje terytorium szatanowi, żeby mu nie uległ. My jesteśmy tylko ludźmi, a Lucyfer jest największy z archaniołów, który miał największą pozycję w niebie. Z kim my mamy walczyć? Jak mamy walczyć? Sami zmiażdży nas w jedną minutę, jeżeli zaczniemy sami walczyć. <coughs> Ale w momencie, kiedy zaczniemy być z Matką